Szanowny panie, władza być musi. A teraz możemy ją wybierać, a nie jak kiedyś, gdy była przewożona w teczce.
O, patrz pan, idzie ten nasz wpływowy, wielki człowiek do małych interesów. On już wie. On już to załatwi. Zobaczysz pan, że Dolskiemu przypadnie ten urząd prezydenta. Dyrektora, przepraszam.
I cóż tam w tej naszej wiarygodnej, lokalnej prasie?
Mają wybierać dyrektora naszego banku.
Nic mi nie wiadomo.
A to są jeszcze jakieś nasze banki?
<laughs> Ja tam bardziej zajmuję się moimi wychowankami, majątkami. Dbam, aby byli szczęśliwi, tak na majątkach, jak i w związkach. Palę proces po procesie. <laughs> Dolski z Matyldą. Leon z Anielą. No i Dolski dyrektor. A poza tym, panowie, to ja piszę prace naukowe.
Jak mówiłem, żebyście przysiedli tutaj.
Na przykład, jak się ma A do J, I do M, etc. Albo jaki jest stosunek produkcji słomy z jednego sążnia kwadratowego ziemi do tejże w jednym sążniu strzechy. Rzeczy arcyciekawe.
Widzisz pan, tak było kiedyś, tak jest i dzisiaj. Oj. Szmery, bajery, srutu tutu. W mieście i tak już wszyscy wiedzą, kto kim będzie i kogo z kim ożeni ten niby wielki człowiek.
A może to są tylko wielkie plotki, ambicje, a nie wielkie interesy i mariaże.
Ja tam swoje wiem. Tak, panie, ja tam swoje wiem.
Te wspólne.
Te wspólne polowania, te rozmowy przy ogniskach, przy karczemnych stolikach. Szeroka korespondencja, a to z Krakowem, z Przemyślem, a nawet z Lwowem. Fredro znał to od podszewki. I ja też się nieco w tych sprawach orientuję. Bądź pan pewien, że wszystko się ułoży tak, jak ma być. Zobaczysz pan.
Z pana to wielki i ciekawy człowiek. Najlepiej to przepić, zaspokajając pragnienie. To wszystko może być bardzo wesołe.
No i racja, bo jak mówią, bez pałlitra nie rozbieriosz.
Mam prośbę do ciebie.
Zgoda, nim jeszcze dowiem się, o co idzie.
A więc otwarcie przemówię do twojego serca. Ty nie chciałabyś stać się powodem czyjej bądź boleści, prawda?
Pytasz się? I to tak solennym głosem?
Zatem do rzeczy. Karol kocha cię, jak tylko można kochać siostrę. Uważaj, ja cię bardzo proszę, aby cię nigdy inaczej nie pokochał.
Cóż to znaczy?
Nie rozumiesz?
Boisz się, żeby Karol nie zakochał się we mnie?
Boję się.
Wiesz, że ta myśl nigdy by mi przez głowę nie przeszła. I tylko takiej siostrze jak ty przejść mogła.
A to dlaczego?
Karol zakochany. <laughs> Czy ty chcesz żartować?
Nie mówię, aby tak było, ale czyliż być nie może?
Ulala!
Wesoły do szaleństwa prawie, przyszłością nie troszczy się wiele, ale przez to nie mniej jest zdolny głębokiego uczucia. Ja znam dobrze serce jego, może lepiej jak on sam. Miłość jego szczęściem albo nieszczęściem będzie. I nie bez przyczyny lękam się.
Dajże mi pokój. Twoje posępne przewidywania sensu nie mają. Lubię jeździć konno. On także. Czasem jeździmy razem i na tym koniec.
Tak, koniec na teraz, ale jesteście zawsze z sobą nierozłączni prawie.
Jak to nierozłączni? Czyliż byłam z nim w tej studni, w której pluskał się do południa? Powiadasz, że jestem czasem szalona. Wszak prawda?
Przynajmniej starasz się czasem okazać taką.
Powiadasz również i na Karola, że on też czasem szaleje. Ale dla Boga to byłaby z nas para strasząca. Moglibyśmy razem zaburzyć porządek socjalny. Zaręczam ci, że nie dano by nam dyspensy. O, Karol i ja. Wyśmienicie. Otóż i sentyment we własnej osobie.
Jak to dobrze tak wyśmiać się serdecznie. Kochana Matylda. Ale powiedz mi, z czegośmy się śmiali?
Czy nie z ciotuni Miczałkowskiej?
Ach, żebym ja ją miał, ale mi się wyślizguje jak piskosz.
Z czegoż ty się śmiałeś?
No, bo ona się śmiała. A potem Bardzo jestem smutny.
Nie rozumiem.
A, rozumiesz to bardzo dobrze. Ja ci się pytam, w kim się ten wodopój Dolski kocha? W tobie czy w Matyldzie?
Alboż ja wiem?
No a któż wiedzieć będzie?
On zapewne.
Moja droga Anielko, ja cię tak kocham, nie dręcz mnie. Powiedz szczerze, Dolski kocha się w tobie czy w Matyldzie?
A gdyby i Matyldzie?
Jesteś tego pewna?
Żal mi go. Tak dalece pewna. Zdaje mi się nawet,
Zdaje ci się, że...
że nie.
Nie? Taką więc rzeczą...
Cicho bądź.
Moja droga, luba, kochana Anielko, jakże jestem kontent, jakżem szczęśliwy. Chcesz, żebym cię uściskał?
No, no, no. Dobrze już, dobrze.
Pójdziesz za niego wszak, prawda? Ten dobry, poczciwy, kochany Dolski. Takich ludzi teraz mało na tym świecie.
Dzień wczorajszy był dla mnie pełen przykrości. Pragnąłem wprawdzie jaki urząd piastować, podałem się na dyrektora w towarzystwie kredytowym, zbyt uległy woli pana Jenialkiewicza. Robiłem, co kazał, otaczałem się tajemnicą, znosiłem, co mogłem, ale wczoraj sił mi zbrakło. Od samego rana chciałem, musiałem wyjść. A tu wizyta po wizycie. Najlepsi moi przyjaciele otaczali mnie jak siecią, w której plątałem się bez ratunku.
No a dlaczegoż nie miałem powiedzieć moim przyjaciołom? Idźcie do diabła, bo nie mam czasu.
Karol!
Pojmuję, żeś siedział jak na szpilkach. Miałeś iść do panów wyborców.
Nie, ja chciałem pani służyć.
A, pani służyć.
Nareszcie okropne wspomnienie. Weszłyście, panie.
A, <laughs> I zastały go golącego się. Czy to całe zdarzenie?
A gdzież tam? Pan Jenialkiewicz zmusił mnie prawie, bym tych wszystkich panów, którzy byli u mnie rano, zaprosił na wieczerzę do francuskiej restauracji.
A ty wyjechałeś.
Miał sam przyjść.
A ty wyjechałeś.
Obym był wyjechał. Zamówiłem wieczerzę na 9:00.
O 9:00 przychodzę. Cały dzień nic w ustach nie miałem, nikogo nie ma. Czekam, 9:30, 10:00. I co za igrzysko losu. Rano przyjaciół za wiele, a wieczór mniej niż za mało.
Przykre położenie.
Jeść się chce?
Czekam i czekam. 10:30, 11:00, nikogo, w gardle sucho.
Bardzo wierzę.
Spragniony jakimś nerwowym rozdrażnieniem chwytam za butelkę szampańskiego wina. Ja, który w całym swoim życiu kieliszka wina nie wypiłem.
No, nie masz się czym chwalić.
Chwytam, nalewam, chłodne, lekkie. Spragniony chciałem usta zmaczać. Wypiłem do dna.
Brawo!
Karol!
No a cóż, mam nad nim płakać?
Co mi się stało chłodzącym, stało się ogniem. Ach, żebyś wiedział, co to za uczucie.
Żebym wiedział. A, dobry jest.
Jakiś szał mnie ogarnął. Krzyczałem jak furman na popasie, jak furman, panno Anielo. Nie dość tego, zapraszam do stołu gospodarza, jego żonę, siostrę i najnieprzyzwoitszego ich podrostka.
Dobrze zrobił. Samemu trudno zjeść za sześciu, no a w towarzystwie je się znacznie smaczniej.
Gwar, hałas. Nikt się nie słyszał. Nalano jeszcze, wypiłem jeszcze. Od tego czasu słabo tylko pamiętam, co się działo.
Patrzyłeś jak przez mgłę?
Ach, jak przez mgłę.
Światło się dwoiło?
Tysiące, tysiące świec stało przede mną.
A sufit się kręcił?
Koło. Do dziś o tym myśleć nie mogę.
A tyś się spił, Dolsiu! <laughs>
Spił? Ola Boga, spił. Wybacz, panno Anielo, że uszy twoje obrażam, ale to jest tak, jak on powiada, spiłem się.
A ja jestem pewny. No, jeżeli tylko tyle, łatwa rada. Anielko, każ dać na obiad barszcz albo kapuśniak. <laughs>
Jeszcze nie skończył. I nie wiem, czy dalej mówić potrafię.
Aha.
Proszę, proszę, nie jestem zbyt surową.
W przyległym salonie była podobno lekcja tańca. Grano na skrzypcach. W moim szale
Stłukłeś skrzypce?
gorzej. Zacząłem tańcować.
Brawo! Pozwól, niech cię uściskam.
Ale Karolu, dajże pokój.
A jakże, solo czy pas de deux?
Tańcowałem, a ze mną wszyscy i wszystko, kto był, kto żył, kto sam nie wiem. Była ciżba, a wszystko szło z kosa, z kosa. Ach, okropne.
No ale okropności tak dalece dotychczas nie widzę.
Nareszcie
Aha.
nie, nie skończę. Nad moje siły. Czytaj.
Rachunek itd., itd. Wieczerza, wino, światło. Piękne sumki. Za talerzy 6 tuzinów? 10 półmisków? Butelek? Cóż to? Tłukłeś? Trap, trzask, brzęk, szczęk?
Brzęk, szczęk, brzęk, szczęk.
Szklanki, kieliszki. Suma. A okna?
Okna nie.
No a to co? No od tego się zaczyna, Dolsiu.
Od tego się zaczyna?
Nie słuchaj go pan.
Aha. Doktorowi 2 dukaty? Cóż to, czy byli ranni?
Nie, podrostek dostał niestrawności.
I ty za to zapłaciłeś?
Już ci. Ja byłem niewinną przyczyną, ale już zdrowszy. Odwiedziłem go przed wyjazdem.
Na honor, nie wiem, Dolsiu, czy cię łajać, czy uściskać trzeba. Prawda, Anielko?
Ach, pani, szydzić nie będziesz. Ja przyznaję moją winę. Ja czuję moją hańbę.
Bez winy pan nie jesteś, ale o hańbie nie ma mowy.
Poznaję w tych słowach dobroć bez granic, dobroć anielską. Ale nie jestem jej godzien. Litość bez szacunku nie odpowie uczuciu, które w mym sercu. Ach, przebacz, już mi mówić nie wolno. Pójdę.
Spać, a potem o wszystkim zapomnę.
Tajemnica zatem odkryta. Wyjaśniono to wszystko, co od niejakiego czasu nas dziwiło. Był to plan szeroko i głęboko zakreślony przez kochanego stryjaszka, aby uzyskać dla Dolskiego urząd dyrektora.
Wiemy, wiemy, ale jeszcze nie wszyscy i nie wszystko.
A tymczasem ja najprostszą drogą zostałem wybrany.
Nie będę więc piastował, ale i lepiej. Winszuję i wierz mi, że szczerze.
Bardzo wierzę. O twoich zamiarach wprawdzie nie wiedziałem, ale gdybym i nawet wiedział, nie ustąpiłbym. Powiem otwarcie. Ale ty wiedziałeś, że masz we mnie współzawodnika, to nie tylko, że nie przeszkadzałeś, ale jeszcze chciałeś mi pomóc. Dawał mi pieniądze, które ja w napadzie sardonicznego humoru potrzebować nie małem. Szanujcie go, bo na honor takich ludzi mało.
Kochany Leonie, cieszę się twoim szczęściem.
A Dolski?
Podobnież nie dba o to.
A zatem, panie dyrektorze,
Cieszę się, że to szczęście ciebie, a nie mnie spotkało.
No, dziękuję wam, dziękuję. I wyznam otwarcie, że nigdy jeszcze w życiu nie byłem tak kontem.
Pozwólcież teraz państwo, abym wam podziękował za chwilę w tym domu przyjemnie spędzone. Pamięć o nich na zawsze w swym sercu zachowam.
hola, hola. Wybór dyrektora nie rozwiązuje splątanego węzła. Aby nie tracić czasu, pozwólcie, że przetnę go, prawie jak Aleksander Wielki. Chcę, aby kobiety same wybierały sobie mężów. Panie Dolski,
Otóż masz.
jesteś człowiek uczciwy, dobry, delikatny. Ofiaruję ci moją rękę.
Żartujesz pani.
Przekonaj się.
Padnij do jej nóg do stu diabłów. Podziękuj i przysięgnij, że jej szczęściu całe życie poświęcisz.
Dobrze mówi, tylko u nóg twoich mogę
Nie, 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 to już nie w modzie.
szczęście pozyskać serce pani. Otrzymać jej rękę jest szczęściem, które mało kto marzył, a wielu zazdrościć musi. Ach, wybacz mi, panno Matyldo, nie chciałbym.
Wstępnie obiecujący, ale mówże pan otwarcie, bardzo proszę.
Otwarcie więc powiem. Nie jestem godzien jej ręki.
Ho, A ja myślę inaczej. Zastanów się pan. Zastanów się pan dobrze. Jestem majętną. Majętną.
Pani,
Tak albo nie.
trzykroć więc przepraszam, ale nie.
Cóż robić? Każde stanowisko ma swoją dobrą i złą stronę. Ale pomimo wyraźnego nie, którym mnie pan zaszczyciłeś, nie pozwolę, byś odjechał. Musimy się pokochać. Choćby jak rodzeństwo. Panie Dolski, ja mam siostrę, naszą lubą Anielkę.
Ola Boga, czy dobrze zrozumiałem?
Dobrze, ale nie bez trudności.
Ależ pozwól.
Tak albo nie.
Tak, tak, 1000 razy tak. Ale panna Aniela.
Zezwalam. Matyldo. Spójrz się na mnie.
Mogę zatem wierzyć?
Możesz.
Chciałbym jednak usłyszeć choć jedno słówko. Pani, nie zechcesz sprzeciwiać się kuzynce, którą tak kochasz?
Zapewne, że nie. Cóż mam robić?
Brawo, do kroćset!
Widzisz więc, panie Leonie, że chęć majątku nie zawsze sercem powoduje. Ja majętna zostałam odmówiona, a ta mała, kto by się spodziewał, dostanie bogatego i pewnie dobrego męża.
To wyraźnie pod moim adresem. Kiedy tak, więc wiesz, Matyldo, czas drogi jedźmy jakby koleją żelazną. Oni się pobierają, pobierzmy się i my. Co mówisz?
Co? Ty ze mną?
Dlaczegoż by nie?
<laughs> Żarty.
No, bynajmniej, no, nie mogłaś nie wiedzieć, że...
Żeś zwracał dyplomatyczne westchnienia ku Anielce.
Ach, Matyldo, no, trudno było zgadnąć, że to była maska?
Nie, nie, mój panie Leonie. Kocham cię jako kuzyna. Ale za męża nie chcę, nie chcę i jeszcze raz nie chcę. A maska? A nuż by Aniela była się przywiązała?
No, byłbym teraz szczęśliwy.
A gdybym ja ci rękę oddała?
Co, byłbym pewnie żałował.
Nie gniewam się, bo wiem, że mówi szczerze. Posag podobał mu się bardziej jak moja osoba.
Masz rozum, familię.
Bez wątpienia. Wydaje mi się, że Pan Bóg mi ją strzegł.
Niegodziwa dziewczyno w swoim szczęściu o wszystkim zapomina, nawet o bracie. Czy być może ty będziesz szczęśliwy?
Gwałtu, serce moje! Matyldo kochana, czy prawda? Czy chcesz pójść za mnie?
Chcę, chcę, panie Karolu.
I skończyła się cała reforma na poruczniku ułanów.
Daję dobry przykład, czyliż nie dosyć?
Spadłeś.
Wiem.
I całe w tym nieszczęście, że zapomniałem o twojej wieczerzy. Ale na drugi raz spuść się na mnie.
Mości dobrodzieju, nie chcę już piastować, chyba że razem.
Zostałeś dyrektorem.
Zostałem.
No dlaczego nic mi o tym nie mówiłeś? Dolski by ustąpił, a ja bym ci drogę utorował.
Dziękuję stryjaszkowi.
A co tam stryjaszek o swoich wyborach rozprawia? My tu mieli ważniejsze? My już mamy dyrektorów. Trzeba nam tylko twojego błogosławieństwa, zezwolenia i wyższej dyspensy.
A rozumiem.
Aniela?
Aniela wychodzi za Dolskiego. Za Leona.
Nie, za Dolskiego.
No właśnie, za Dolskiego. A zatem Leon żeni się z tobą.
Nie. Ze mną Karol.
Jeżeli opiekun zezwoli.
Dlaczego nie? Przeto mój plan od dawna ułożony, no, z małymi odmianami. Ale to mój plan. Niech was Bóg błogosławi, kochane dzieci. Będziecie szczęśliwi. Ja ręczę. Puśćcie się na mnie.